Dzień dobry, Renata z kanału Niecodziennik. Witam się z Wami w kolejnym filmie, w którym będę chciała pokazać Wam zbiór cebuli. Wprawdzie w ostatnim filmie, w którym pokazywałam swoje zdobycze z targów staroci, obiecałam Wam film o sekretnym życiu ogrodu, ale wiadomo, że ogród żyje swoim życiem i wyznacza nam inne terminy, niż byśmy nieraz planowali. No i właśnie dzisiaj nadszedł dzień, kiedy tą cebulę chcę zebrać, bo u nas jest teraz piękna, słoneczna pogoda, ziemia jest sucha, więc jest to dobry moment na zbiór cebuli. I właśnie w dzisiejszym filmie chcę Wam opowiedzieć, jak poznać, że cebula jest gotowa do zbioru, jak ją przechowywać tak, żeby nam dobrze przetrwała zimę. Więc jeżeli chcecie mi towarzyszyć w tej pracy, jesteście zainteresowani taką tematyką, to zapraszam na film, zapraszam do oglądania. Zapraszam na grządki z cebulą. Zobaczcie, tutaj mamy cebulę Globo. To cebula, którą siałam z nasion, robiłam swoją własną rozsadę i jak widać, to jest piękna cebula, duża, okazała. Zobaczcie, jakie duże są te cebulki. Dobrze się przechowuje, bo ja już ją też od kilku lat sieję. Ale tą to chyba jeszcze na kilka dni zostawię, bo jeszcze zobaczcie, ten szczypior jeszcze nie jest do końca załamany. Więc chyba dam jeszcze jej kilka dni. Natomiast tutaj dalej jest czerwona cebula i zobaczcie, tutaj już szczypior się załamał, podsechł, więc jest to dobry moment na zbiór cebuli. Zresztą o tym to za chwileczkę jeszcze powiem. Idziemy do kolejnej grządki z cebulą. Tutaj, jeżeli ktoś oglądał film mój o warzywniku, to pamięta, że rósł bób, a w tej chwili już są posadzone truskawki. No i zobaczcie, tutaj na tym zagonie też cebula, resztka cebuli, ponieważ tutaj część cebuli to była ta, która była na zimę sadzona, zimowa cebula i myśmy ją już zjedli, natomiast została ta letnia. No i tutaj jeszcze jedna grządka z cebulą. I tam w oddali już chyba tam nie pójdziemy. Jeszcze jedna jest grządka też z cebulą, więc jak widzicie, ja tej cebuli sadzę dużo. I tak jak mówiłam chyba w filmie o warzywniku, w zasadzie wystarcza jej nam no, do nowej cebuli, tak bym powiedziała, no bo już gdzieś od kwietnia zbieramy cebulę w szklarni, którą na zimę sadzę. Jeżeli chodzi o zbiór cebuli, o jej dojrzałość do zbioru, to tutaj są dwie szkoły. Jedni szczypior załamują, inni czekają, aż się sam załamie. I ja hołduję tej drugiej szkole. Moja mama, moja babcia po latach Pracy na roli zawsze twierdziły, że cebulę należy zbierać około 15 sierpnia i że szczypior w cebuli sam się załamuje i to jest dla niej najlepsze, jeżeli chodzi o późniejsze przechowywanie tej cebuli. I ja, idąc właśnie śladem mamy, babci, też tak robię, nie załamuję sama szczypioru, czekam, aż on się sam załamie i gdzieś tak w okolicach właśnie 15 sierpnia cebulę zbieram. No oczywiście trzeba to też zdroworozsądkowo do tego podchodzić, widzieć, jaką się ma glebę, jaka jest pogoda w danym roku, bo wiadomo, że gdyby padały deszcze, ta ziemia była mokra, to być może trzeba byłoby to zrobić wcześniej. Ale u nas, tak jak mówiłam, sucho, więc ja spokojnie mogę sobie pozwolić na to, żeby ze zbiorem cebuli czekać i zbieram ją na ogół około 15 sierpnia. Co roku tak robię i co roku ta cebula mi się świetnie przechowuje. Nigdy nie zdarzyło mi się, żeby cebula mi gniła, żeby coś się z nią złego działo. Więc to tak tytułem wstępu zabieramy się do pracy. Na początek idzie czerwona cebulka i zobaczcie, kiedy cebula jest gotowa do zbioru, to ona bardzo lekko wychodzi z ziemi. Ja tutaj nie używam w ogóle żadnej siły, żeby ją wyjąć. To też jest oznaka tego, że cebula jest gotowa do zbioru. Na razie wrzucam ją tak do pudełka, a później położę gdzieś tak w półcieniu na trawie, podobnie jak czosnek, żeby ona podeschła mi do wieczora. Teraz mamy którą? Druga godzina, 14. No to myślę, że tak gdzieś do 18 ona sobie poleży w takim półcieniu i później będę ją trochę oczyszczać z piasku, z ziemi i zobaczymy, co dalej. O, ta czerwona też, zobaczcie, ładna urosła cebulka, duża, okazała. Bardzo lubimy czerwoną cebulę do surówek, do sałatek, do śledzików. Też się dobrze przechowuje, może nawet lepiej niż ta biała. Nie miałam nigdy problemów z przechowaniem tej cebuli, więc polecam Wam czerwoną cebulkę. Zobaczcie, jak ona leciutko wychodzi z ziemi. Ja tu żadnej siły nie używam w ogóle, żeby ją wyciągnąć. O, a tutaj to popatrzcie, to jest ciekawe warzywko, ono się samo mi nasiało. To jest portulaka warzywna. Jest portulaka ozdobna, takie ładne ma kwiatuszki, a to jest warzywna portulaka. Co prawda ona już zawiązała nasiona, więc nie bardzo się nadaje do jedzenia, ale to jest bardzo fajne warzywko do surówek, do sałatek. Też jak najbardziej polecam.
Patrzcie, jaka piękna cebula. I zobaczcie, mimo że jest sucho u nas, to trochę jest tak ziemią oblepiona, co nie jest dla niej dobre, dlatego właśnie trzeba ją troszeczkę w półcieniu położyć, żeby ona przeschła, żeby ten piasek z niej, ta ziemia z niej obleciała. Cała? Chyba cała. Czerwona. Nie, jeszcze tam troszkę zostało. Jeszcze tutaj troszkę czerwonej mi zostało. O, jest. Jest. Dobrze. To jest ta globo. Tutaj jeszcze, a tu jeszcze czerwona. Tutaj jest ta globo. Zobaczcie, już ta, która tutaj przy brzegu grządki też popatrzcie, jaka jest różnica. Ta po środku grządki, jaka jest piękna, a ta z brzegu, o, widzicie? Jest różnica? Jest. Muszę pamiętać, żeby na przyszły rok nie siać jej z brzegu, tylko wsadzić tak bardziej po środku, przy taśmie nawadniającej. Chociaż tutaj też niby miała taśmę nawadniającą, ale tutaj była trochę zacieniona przez bób. Bo jak pamiętacie, tutaj na tej grządce to bób był bardzo wysoki i on trochę zacieniał mi tę cebulę, która tutaj jest. Natomiast ta rosła w lepszych warunkach i od razu widać różnicę. Idziemy teraz do kolejnej grządki. Będziemy wykopywać, wyciągać kolejne cebulki. O, zobaczcie. Tutaj mamy białą cebulę i też bez żadnego problemu, kiedy jest już dojrzała do zbioru, bez żadnego problemu się nam wyjmuje, wyciąga. Więc ja pracuję, oczyszczam te grządki. Też ładna cebulka, prawda? No i cebulka poskładana do przeschnięcia. Tutaj jakaś taka najmniejsza, tu czerwona. No i tutaj reszta. Powiem Wam, że chyba jestem zadowolona z tegorocznych zbiorów. Ładnie urosła. Potem będę ją czyścić, segregować. A na razie pokazuję, co mi w tym roku urosło. No i czyścimy cebulkę. Oczywiście asystentka przyszła, tak, bo jakby mogło się obyć bez asystentki. Czyszczę tą cebulę tak wstępnie. Oczyszczam z piasku, obrywam szczypior. Wiem, że niektórzy suszą cebulę ze szczypiorem, ja tego nie robię, wolę ją od razu oberwać. No, już lata doświadczeń wskazują, że mimo to cebula się dobrze przechowuje, więc jeżeli ktoś chce z mojego sposobu skorzystać, to oczywiście proszę bardzo, a jeżeli nie, to proszę robić po swojemu. Ja mówię, co się u mnie sprawdza i nikomu nie narzucam, jak ma to robić.
Więc czyszczę tą cebulkę. Wstępnie tak z tych łusek troszeczkę takich tych luźnych ją też oczyszczam. A kiedy ona podeschnie, to jeszcze później te łuski też odstają, więc jeszcze potem doczyszczam ją. I kiedy właśnie tą cebulę tak poobrywam, posegreguję wielkościami, kolorami, to zostawiam ją w tych kartonowych pudełkach. Na noc chowam do garażu. Natomiast na dzień, kiedy jest słonecznie, to wystawiam w takim półcieniu i ona sobie przez kilka dni dosycha. Cebula wstępnie oczyszczona i posegregowana. Popatrzcie, tutaj mam taką największą w tym pudełku, w tym mniejszą, w tym taką średnią, tutaj najmniejszą, a tutaj czerwoną. Ciekawa jestem, w jakiej grupie my się znajdujemy, jeżeli chodzi o spożycie cebuli, bo ponoć przeciętny Polak zjada jej od 8 do 14 kg rocznie. Powiem Wam, że jestem zadowolona z tych zbiorów, bo muszę brać pod uwagę to, że ziemia, na której znajduje się nasz ogród, to jest piąta kategoria, więc bardzo słabiutka ziemia, piaszczysta i tylko dzięki kompostowi, od czasu do czasu obornikowi, a przede wszystkim naszej pracy, ta ziemia w ogóle przynosi jakieś plony. Więc z tegorocznych zbiorów jestem zadowolona. Te cebulki są, zobaczcie, całkiem pokaźne. O, tutaj chociażby czerwona. No, czegoż od niej chcieć? Nie można się przyczepić. Podobnie te, zobaczcie, o, białe, żółte, przepraszam, nie białe. Też całkiem pokaźne. Kiedy zbiorę jeszcze tą cebulę Globo, to jeszcze Wam pokażę, jak ona się prezentuje. Więc tak jak mówię, jestem zadowolona. Cebulowe żniwa prawie za nami. Teraz tylko podsuszyć i przechować i korzystać. Przyszedł czas na cebulę Globo. Zobaczcie, jaka jest piękna, dorodna, wielka. O, jakie to są piękne cebulki. Popatrzcie. No wiem, że na lepszej ziemi urosłaby większa, ale tak jak Wam mówiłam, my tutaj mamy piątą, a nawet szóstą klasę ziemi, więc nie mogę wymagać za dużo. A i tak jestem zadowolona. Bez sztucznych nawozów, bez chemicznych oprysków. Mam własne warzywa. Cieszę się bardzo, mam z tego satysfakcję. Ekstra.
No i cebulka zebrana. Tu wstępnie ją oczyściłam. Niektóre zostawiłam ze szczypiorem, bo jeszcze ten szczypior jest taki twardy, zielony, więc tę zostawię ze szczypiorem, nie będę go obrywać. A tutaj wybrałam takie cztery największe, bo chcę wyłonić rekordzistkę. I weźmiemy, spróbujemy, zważymy na naszej wadze, ile taka największa nasza cebulka waży. No, tu mąż mi przygotował, wyszykował wagę. Tak, tu cebulka. No, kilogramowy odważnik to na pewno nie. Aha, wszystkie zważymy. No to spróbujmy. O, 4 to będzie pewnie kilogram. No to teraz jedną zważmy, która jest największa. Zdejmujemy ten odważnik. No i stawiamy. 200 to za mało. 250, 260. O, to ile mamy? Liczmy. 200, 250, 270, 285, 285. Ta jest największa? Sprawdźmy. No. Aha, ta jest większa. Ta ma ile? 300, 300, 20, 333. No proszę. 333 gramy. To jest największa cebulka z tych Globo. A teraz zobaczmy, ile one będą ważyły wszystkie. Tylko zaraz przygotujemy. To ważymy. Patrzymy, ile całość waży. Jakie tu mamy odważniki dwukilogramowe. 6, 7, za dużo. No. Liczmy. 6, 6 400, 6 500, 6 550. 6 550. No skrzyneczka ile może ważyć? Gdzieś ze 20 deko. No, powiedzmy, że 6,5 kg tej cebulki mamy. No 6. No niech będzie, że 6. To i tak jest super. Czyli jakby tak dla przeciętnego Polaka to jeszcze ze 2 kilo trzeba byłoby dorzucić.
Cebulowe żniwa zakończone. Całość naszych tegorocznych plonów prezentuje się tak. W sumie zważyliśmy, jest tutaj 26 kg cebuli. Czyli jeżeli policzyć na naszą dwójkę, to będzie po 13 na osobę. Czasem przyjeżdżają synowie, czasem przychodzą goście, czyli mieścimy się w średniej krajowej. Spójrzcie, każdego ranka wystawiamy cebulę w takie półcieniste miejsce, a na noc chowamy do garażu, po to, żeby na tej cebuli nie osiadała rosa, bo wiadomo, że w tej chwili już noce są chłodniejsze, ta rosa jest, no i cebula po prostu by nam zaczynała gnić. Więc na dzień wystawiamy, a na noc chowamy do garażu. I myślę, że przynajmniej przez tydzień, korzystając z pięknej, słonecznej pogody, będziemy to robić. A później cebula już będzie w garażu tutaj u nas w ogrodzie, aż do mrozów. A kiedy spadną temperatury poniżej zera, wtedy przewieziemy ją do garażu, który mamy przy mieszkaniu, bo tam temperatura poniżej zera przez całą zimę nie spada. I tak będziemy tę cebulę przechowywać.
No jeśli myślicie, że to koniec zabawy z cebulą na ten rok u mnie, to jesteście w błędzie, bo zobaczcie, tutaj mam wysiane kolejne cebule. To są te cebule, które zimują i później je będę pikować i sadzić na zimę do szklarni. I tak jak Wam mówiłam, już gdzieś tam w kwietniu pierwsze cebulki będziemy mogli zjadać, więc jeszcze przygody z cebulą na ten rok nie kończę.
Zbiór cebuli zakończony, otarte cebulowe łzy radości, zapasy na zimę gotowe. Teraz może czas na zupę krem z cebuli, a może zasłużyłam na cebulowy medal dla ogrodniczki roku. Subskrybujcie mój kanał Niecodziennik, zostawcie łapkę w górę dla każdej zebranej cebulki, a subskrypcja zapewni Wam, że nie ominiecie żadnego z filmów, które się pojawiają na moim kanale. Na ogół publikuję we czwartki i w niedzielę, a w kolejnym odcinku zaproszę Was, tak jak obiecałam, na podglądanie sekretnego życia naszego ogrodu. Bądźcie ze mną, do zobaczenia w kolejnym filmie.